Kolejne inwestycje państwa polskiego w pierwszą elektrownię atomową. Avon zgłasza wniosek upadłościowy. Właściciel Telegramu zatrzymany przez francuskie władze. Grupa Azoty poszła do prokuratury. To i wiele więcej w dzisiejszym odcinku. Zapraszam więc do oglądania. Polska elektrownia atomowa to wielki sen wielu naszych rodaków. Koszt powstania pierwszej w historii Polski elektrowni atomowej ma wynieść blisko 150 miliardów złotych. Rewolucyjny projekt przemiany energetycznej Polski ma być wspierany poprzez OZE, czyli m.in. farmy fotowoltaiczne oraz wiatrowe. Polski sen o elektrowni możemy nazwać czymś w rodzaju American Dream. Każdy wierzy, że będzie super, a póki co nasz amerykański sen nawet jeszcze dobrze się nie zaczął. Póki co jedynym amerykańskim akcentem w naszym śnie jest koncern Westinghouse, który ma dostarczyć technologię do wybudowania reaktorów jądrowych. Kolejnym krokiem do budowy elektrowni i jednym z ważniejszych jest jego finansowanie. Podczas kampusu Polska Przyszłość minister finansów Andrzej Domański ogłosił, że w przyszłym roku na budowę zostanie przeznaczone 4,6 miliarda złotych. Aktualnie jednak trwają liczne dyskusje i prace nad budżetem na przyszły rok. W tym lub przyszłym tygodniu budżet oficjalnie ma trafić na biurka Rady Ministrów. Premier Donald Tusk, jak i minister Domański obiecali, że pieniądze zostaną przeznaczone na budowę. Czas pokaże, jak dalej rozwinie się sytuacja związana z ogromną elektryczną ewolucją, a nawet rewolucją. Ewoluuje również IKEA. Gigant z branży meblowej wchodzi w świat internetu, a dokładniej rzecz ujmując, IKEA będzie testować nową platformę o nazwie IKEA Pre-Owned. Platforma ma brać bezpośredni udział w handlu używanymi meblami z IKEA. Same meble są nie lada gratką na różnego rodzaju portalach aukcyjnych, m.in. takich jak OLX, Facebook, eBay czy nawet Allegro. Póki co IKEA Pre-Owned jest testowana w hiszpańskim Madrycie oraz norweskim Oslo. Ekspansja platformy jest prawie pewna, ponieważ rynek wtórny sprzedaży mebli z IKEA jest nawet większy niż sprzedaż klasycznych mebli prosto z salonu. Aktualnie w Polsce działa program Oddaj i Zyskaj, w którym klient może oddać starsze i nieużywane meble z salonu IKEA, a sieć w zamian daje mu kartę podarunkową o wartości 50% z wyjściowej ceny produktu. Cała sieć sklepów IKEA w ostatnim czasie przeszła dość mocną transformację. Ze sklepów na obrzeżach miast sprzedających meble do skręcenia, na firmę będącą w centrach wielkich miast, oferującą prawie wszystkie lub wszystkie usługi związane z meblami. Firmą równie innowacyjną, a nawet o wiele bardziej innowacyjną jest spółka Creotech. Przedsiębiorstwo zajmuje się tworzeniem nowoczesnych technologii kosmicznych, które są ważne zarówno dla gospodarki, przemysłu kosmicznego, jak i nauki. W ostatnim czasie można było o niej usłyszeć za sprawą tego, że przy pomocy rakiety SpaceX wynieśli oni w kosmos najnowocześniejszego polskiego satelitę, czyli Eagle Eye. Wraz z wyniesieniem w kosmos satelity, kosmicznie również wystrzeliły akcje spółki. Cena jednej akcji wyniosła w piku 235 zł.
Jednak jak to bywa z wielkimi momentami, to zawsze po nich przychodzi spadek. A w przypadku Creotech spadek przyszedł dość szybko. 25 sierpnia 2024 roku spółka wydała komunikat giełdowy, w którym poinformowała, że pojawiły się istotne problemy z łącznością ze świeżo wystrzelonym satelitą. Problemy skutkowały brakiem możliwości odbierania danych telemetrycznych z satelity. Problemy z satelitą spowodowały nagły spadek wartości akcji. Z 232 zł stopniały one do 177 zł. Póki co polska spółka dalej nie odzyskała pełnej łączności z satelitą. A w najbliższym czasie będą wdrażane różne środki oraz systemy, aby zmienić ten stan rzeczy. Inną polską spółką, która w ostatnim czasie notuje nie tylko problemy wizerunkowe, ale również i straty finansowe, jest polski państwowy gigant z branży chemicznej, czyli Grupa Azoty. Grupa złożyła zawiadomienie do prokuratury w Tarnowie w sprawie podejrzenia przestępstwa polegającego na wyrządzeniu spółce szkody wielkich rozmiarów. Zawiadomienie ma dotyczyć m.in. nieprawidłowości związanych z funkcjonowaniem Polskiej Fundacji Narodowej. Fundacja została powołana w listopadzie 2016 roku decyzją ówczesnej premier Beaty Szydło. Założył ją 17 spółek Skarbu Państwa: Enea, Energa, PGE, Grupa Azoty, Lotos, Tauron, PKN Orlen, PGNiG, PZU, PKO BP, GPW, KGHM, Totalizator Sportowy, Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych, Polskie Koleje Państwowe, Polski Holding Nieruchomości oraz Polska Grupa Zbrojeniowa. Fundacja oficjalnie miała być odpowiedzialna za promowanie wizerunku Polski za granicami naszego państwa. W 2018 roku Najwyższa Izba Kontroli przeprowadziła kontrolę, z której wynikło, iż spółki, które były założycielami fundacji w latach 2015-2017 wydały na nią 1,5 miliarda złotych. W 2016 roku Grupa Azoty zobowiązała się do bezwarunkowej wpłaty ponad 45 milionów złotych w ciągu najbliższych 10 lat. Spółka Skarbu Państwa nie miała zagwarantowanej możliwości wycofania się z finansowania fundacji, nawet w przypadku pogorszenia się sytuacji finansowej spółki. 26 sierpnia 2024 roku Grupa Azoty opublikowała szacunkowe wyniki finansowe za pierwsze półrocze. Skonsolidowane przychody grupy kapitałowej Grupy Azoty były na poziomie 6 miliardów i 743 milionów złotych. Wynik EBITDA był w wysokości 179 milionów złotych, ale na minusie. Strata netto wyniosła 748 milionów złotych. Jednak porównując wynik ten do pierwszego półrocza 2023 roku, to jednak udało się zredukować około 350 milionów złotych straty rokrocznej. W pierwszym półroczu 2023 roku Grupa Azoty zanotowała stratę netto na poziomie 1 miliarda 98 milionów złotych, notując przy tym ujemny wynik EBITDA 1 miliarda i 9 milionów złotych. Nie tylko polskie firmy w ostatnim czasie mają problemy, ma je również kultowa marka kosmetyczna, czyli Avon. Dość niedawno zgłosiła ona do urzędu wniosek upadłościowy.
Problemy finansowe, jak i wizerunkowe Avonu wiążą się z kilkoma rzeczami. Pierwszymi są liczne batalie sądowe, jakie firma musi toczyć na terenie Stanów Zjednoczonych. Firma aktualnie obciążona jest 386 pozwami sądowymi. Sprawy sądowe zakładane przeciwko Avon Product Incorporated są założone przez talk obecny w produktach giganta kosmetycznego, a dokładniej mówiąc w produktach sprzedanych przed rokiem 2016. Talk jest naturalnym minerałem stosowanym w wielu produktach kosmetycznych, ale jednak i tak wstrząsnął on życiem klientów. Materiał ten miał powodować raka. Jednak zarząd firmy podkreśla, iż każdy zarzut jest bezpodstawny, a ich produkty miały wszelkie wymagane i rygorystyczne badania pod kątem obecności azbestu w produkcie. Drugim powodem jest przestarzały model sprzedaży oraz ogromna konkurencja. Konsumenci coraz częściej wybierają zakupy internetowe zamiast tradycyjnych zakupów. Jednak firma i w tym segmencie jest obecna, ale jednak nie do końca. Tak jak swoi konkurenci prowadzi ona marketing oraz sprzedaż wielopoziomową. Jednak rynek kosmetyczny jest bezwzględnym rynkiem oraz bardzo mocno konkurencyjnym. Firma przez kilka powodów posiada długi rzędu 1,3 miliarda dolarów. Upadłość jednak obejmuje tylko Stany Zjednoczone. Firma ma zamiar dalej kontynuować swoją działalność na innych rynkach, więc rynki azjatyckie, Ameryki Łacińskiej, europejskie, a wreszcie ten ważny dla nas, czyli polski, pozostaną bez zmian. Właściciel Avonu, czyli holding Natura & Co., planuje odkupić akcje Avonu poza USA, a następnie uporządkować zobowiązania oraz zmaksymalizować aktywa. Podobnie jak Avon, problemy prawne ma również właściciel Telegramu. Paweł Durow został aresztowany na lotnisku w Paryżu chwilę po tym, jak jego prywatny samolot wylądował na płycie lotniska Le Bourget. Rosyjsko-francuski miliarder został aresztowany pod zarzutami związanymi z platformą społecznościową, której Durow jest współtwórcą. Platformą tą jest Telegram. Według francuskich organów ścigania Telegram ma być siedliskiem przestępców. Poprzez komunikator mają oni zarządzać swoimi imperiami, a poprzez platformę również ma odbywać się handel narkotykami, organami oraz ludźmi. Paweł Durow jest również oskarżony o pranie brudnych pieniędzy, terroryzm, oszustwa czy rozpowszechnianie treści pedofilskich. Sam Paweł Durow jest jednym z najbogatszych ludzi ówczesnej Federacji Rosyjskiej. Jego majątek szacowany jest na ponad 17 miliardów dolarów. Często jest on nazywany rosyjskim Zuckerbergiem. A to przez to, że założył on dwa ważne w Rosji serwisy społecznościowe, a mianowicie VKontakte oraz Telegram.